Eliasz i rydwan ognia. Druga Księga Królewska, drugi rozdział od pierwszego do dwudziestego drugiego wersetu. Prorok Eliasz posunął się w latach. W trakcie swojego życia dokładał wszelkich starań, by wyplenić z Izraela kult bożków i pomóc swoim rodakom podążać za prawdziwym Bogiem. Teraz jego służba dobiegła końca. Sługa pański był gotowy pójść do nieba. Bóg wybrał już jego następcę. Miał nim zostać Elizeusz. Przez pewien czas towarzyszył on staremu prorokowi, lecz był świadomy, że życie nauczyciela się kończy. Eliasz także wiedział, że już niedługo odejdzie do domu ojca. Po raz ostatni wybrał się ze swoim uczniem do Betel i Jerycha, gdzie nauczono młodych proroków. W obu tych miejscach Elizeusz słyszał pytanie: wiesz, że Bóg zabierze dzisiaj Eliasza? Za każdym razem odpowiadał: tak, wiem. Stary prorok chciał, żeby jego uczeń dołączył do młodzieńców. Pan chce, żebym udał się w dalszą drogę, powiedział. Zostań, tu będzie ci dobrze. Nie, nie zostawię cię, uparł się Elizeusz. I poszedł z Eliaszem, a prorocy z Jerycha odprowadzili ich aż do rzeki Jordan. Gdy mężczyźni znaleźli się nad rzeką, Eliasz zdjął płaszcz, zwinął go i uderzył nim w wodę. Ta natychmiast się rozstąpiła, odsłaniając suche dno, i dwaj wędrowcy przeszli po nim na drugi brzeg. Grupa młodych proroków wkrótce straciła ich z oczu. Wtedy sędziwy mąż Boży zwrócił się do swojego ucznia i zapytał go: co jeszcze mogę dla ciebie zrobić, zanim zostanę stąd zabrany? Chciałbym, żeby przeszła na mnie przynajmniej część twojego ducha, odparł Elizeusz. Gdy szli dalej i rozmawiali, nagle pojawił się ognisty wóz, zaprzężony w ogniste rumaki i rozdzielił ich. W powietrzu utworzył się potężny wir i młody prorok zobaczył, jak jego nauczyciel zostaje uniesiony do góry. Wiedział, że to koniec ich wspólnej podróży i że już więcej go nie zobaczy. Wpatrując się w niego, rozpaczliwie zawołał: Ojcze, ojcze! Po chwili Eliasz z rydwanem zniknął w chmurach i nastała cisza. Elizeusz ze smutkiem opuścił głowę. O, to przecież stary płaszcz jego mistrza! Podniósł go i ruszył z powrotem w kierunku Izraela. Gdy dotarł do Jordanu, okazało się, że młodzi prorocy wciąż tam stali. Jakby tu przejść na drugą stronę? Ależ oczywiście! Elizeusz zwinął płaszcz przyjaciela i uderzył nim w nurt rzeki ze słowami: Gdzie jest Pan, Bóg Eliasza? I tak jak poprzednio wody rzeki się rozstąpiły.
Gdy prorocy to zobaczyli, z podziwem pokiwali głowami. Z pewnością jest w nim duch Eliasza, mówili między sobą. Prędko wyszli mu naprzeciw i oddali pokłon. Teraz on był ich nauczycielem i mistrzem. Usłyszawszy, co się stało, młodzieńcy zaproponowali, że część z nich pójdzie i poszuka ciała Eliasza. Może leży na którymś z okolicznych szczytów. Elizeusz był temu przeciwny. Nie, nie róbcie tego, powiedział, nie znajdziecie go. Jednak tamci nalegali i w końcu ich nowy mistrz się zgodził. Przez trzy dni wszędzie szukali ciała Eliasza. Nigdzie go nie znaleźli i wrócili zawiedzeni. Przecież wam mówiłem, że to na nic, skomentował Elizeusz. Poszedł z nimi do Jerycha, gdzie zatrzymał się na pewien czas. Któregoś dnia przyszli do niego mieszkańcy miasta i rzekli: Jak widzisz, jest to piękna okolica, ale mamy pewien problem. Tutejsza woda nie nadaje się do picia. Wielu z nas przez nią choruje i umiera, nawet ziemia nie wydaje plonów. Elizeusz ze współczuciem spojrzał na ich zatroskane twarze. Przynieście mi naczynie pełne soli, polecił. Gdy wrócili, kazał zaprowadzić się do miejsca, z którego codziennie czerpią wodę. Sypiąc sól do źródła, powiedział: Już nikt od tej wody nie umrze, gdyż Bóg ją uleczył. I rzeczywiście od tamtej pory woda była czysta i dobra do picia.